Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W uniwersum Obcego i Predatora ludzkość wielokrotnie ścierała się z przedstawicielami obu gatunków. Do pojedynku z łowcami yautja dochodziło od starożytnych czasów, gdyż ci przybywali na Ziemię w celach rytualnych, jak i dla samej rozrywki. Jednak przez tak długi okres nikt nie próbował żywić się ich mięsem, gdyż nie był do tego zmuszony. A nawet jeśli ktoś miał na to ochotę, yautja zazwyczaj, widząc nadchodzącą porażkę, aktywowali system samozniszczenia, który wymazywał wszelkie ślady działalności konkretnego wojownika. W komiksie Alien versus. Predator Eternals doszło jednak do sytuacji, w której zagłodzony i podstawiony pod ścianą człowiek zdecydował się skosztować mięsa yautja. Samotny i zmarznięty odnalazł ciała predatorów, którzy zginęli w katastrofie swojego statku. A jako że głód zajrzał mu w oczy, zdecydował się na skosztowanie materii organicznej pochodzącej z innej planety. Wspomniany bohater komiksu, znany jako Lee Sen, zjadając predatorów, spowodował reakcję swojego D N A z obcym białkiem. W ten sposób jego genom zaczął po części mutować, dostosowując pewne cechy biologiczne względem gatunku yautja. Lee Chet błyskawicznie nabrał sił, które pozwoliły mu nawet przytargać ciężkie wyposażenie łowców do swojej kryjówki, po czym skrzętnie je wykorzystywać, aby gromadzić majątek i zyskiwać potężne wpływy. W ten sposób mijały lata, a Chet zaczął orientować się, że coś jest z nim nie tak. Mimo upływu czasu nie starzał się on w tempie normalnego człowieka i był świadkiem, jak jego przyjaciele stawali się coraz starsi i słabsi. Zdał sobie wtedy sprawę, że zjedzenie ciał tajemniczych istot drastycznie wydłużyło mu życie. Od tamtej pory musiał regularnie zmieniać lokalizację, w której mieszkał, jak i imię i nazwisko, aby żaden człowiek nie zorientował się, że żyje już tak długo. Pozostając w ukryciu, stale wykorzystywał swoje możliwości finansowe, śledząc wszelkie ślady istot, które napotkał, będąc na skraju śmierci w górach. Był zafascynowany ich technologią, dlatego też gromadził wszelkie przedmioty nieustalonego pochodzenia. Czasami udawało mu się nawet pozyskać martwych łowców, aby wzmacniać swoje ciało. To właśnie on był odpowiedzialny za założenie organizacji polującej na predatorów i był częścią legendy o nieśmiertelnym samuraju. Oficjalnie zjedzenie kosmicznego mięsa pozwoliło mu przeżyć od trzynastego wieku do czasów współczesnych, przy czym w jego organizmie nie było widać istotnych zmian procesu starzenia. Podsumowując, jedyny człowiek, który zdecydował się zjeść tego typu nieprzetworzony pokarm, zyskał przy tym znaczne wydłużenie życia, prawdopodobnie nawiązujące do długości życia predatorów, którzy potrafili żyć kilka tysięcy lat. Nie zanotowano przy tym żadnych negatywnych skutków, przy czym jednak Lee nabył chorobliwą obsesję na punkcie obcej cywilizacji, co kosztowało go ostatecznie jego życie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!